Siemka, pokażę Wam szybką wrzutkę, jak potrenować poprzeczny brzucha i pomasować swoje własne brzuchy tak, żeby brzuch był totalny. Patrzcie na to. Ćwiczenie numer 1, rzygający kot. Wypuszczaj powietrze w taki sposób, żeby jak najmocniej wyszło ze środka brzucha. Popatrz, jak to ma wyglądać. Trochę tak, jakbyście mieli zwymiotować. Zróbcie tak 10 razy, a potem skończcie wszystko oddechem ognia w podporze przodem, w zasadzie w byciu na czworaka, czyli i zróbcie tak około 50 razy. Po takiej jednej serii powtórzcie to trzykrotnie i zobaczcie, co się będzie działo z brzuchami. Robią się płaskie, wąskie, wklęsłe. Bawcie się dobrze, dobrego weekendu. Cześć.